Hej wszystkim! Dzisiaj chcę zrobić sobie sama w domu hennę na rzęsach. Chcę zobaczyć, czy jakikolwiek w ogóle efekt będzie widoczny. Moje rzęsy z natury są ciemne. No i ciekawi mnie, czy uzyskam jakikolwiek efekt. Wątpię, żeby to był taki efekt, żebym już nie chciała używać maskary, chyba że się zaskoczę. Przed wyjazdem do Egiptu chciałam kupić hennę i zamiast henny kupiłam właśnie ten zestaw farby do brwi i rzęs. Jak już go mam w domu, stwierdziłam, że wykorzystam, bo do brwi raczej już go nigdy nie użyję. No i sprawdzimy, jak się po prostu sprawdza na rzęsach. Idę dopiero zmyć makijaż i zaraz do Was wracam. Makijaż zmyty, gotowa do działania. Jest już szarawo na zewnątrz i jakość tego filmiku nie będzie jakaś powalająca. Muszę zakupić naprawdę jakieś porządne lampy. A do tego jeszcze sąsiedzi co jakiś czas walą mi młotkiem i wiercą w ścianie. Dlatego staram się wykorzystać te przerwy pomiędzy wierceniem a młotkiem na nagranie tego filmiku. Mam nadzieję, że mi się uda. Przechodzę do farbowania rzęs. Użyję tego zestawu. Tu była jakaś flaszka, ja jej nie mam. Zniknęła mi z zestawu buteleczka. Muszę ją <laughs> poszukać, bo inaczej z mojego eksperymentu nici. Odnalazłam butelkę, wlałam już tutaj cztery mililitry ciepłej wody. Teraz musimy, poczekajcie, zerknę szybko na instrukcję. Musimy dodać jedną tabletkę do tej wody i poczekać, aż się rozpuści. Zakręcamy, mieszamy i czekamy. Tabletka rozpuściła się naprawdę szybko. Możemy przechodzić do następnego kroku. Za pomocą kremu przytwierdzę sobie te płatki pod dolnymi rzęsami, żeby nie pobrudzić skóry. Może zrobię na początek tylko jedno oko, jedne rzęsy, później zajmę się drugą stroną, żebyśmy mieli jakiekolwiek porównanie, bo nie pokazałam Wam rzęs przed. Wacik umiejscowiony, przytwierdzony kremem i przechodzimy do następnego etapu. Patyczkiem nakładamy grubą warstwę na rzęsy tego roztworu tutaj właśnie, który uzyskaliśmy po wymieszaniu wody z tabletką. Grubą warstwę trzeba odczekać dwie minuty i później nałożyć kolejną drugą warstwę i ponownie odczekać dwie minuty. Tak też zrobię. Przy aplikowaniu tej wody na rzęsy trzeba uważać, żeby nie dotknąć skóry, bo mogą nam powstać jakieś plamy, które będą się utrzymywały od dwóch do trzech dni, a tego bym chciała uniknąć, dlatego cicho! Dlatego muszę tutaj się skupić i nałożyć to naprawdę dokładnie, ostrożnie. No i teraz jeszcze karetka. Kombi pakiet. Nakładam to ostrożnie, starannie. Teraz czekam dwie minuty i zaraz nakładam drugą warstwę. Nałożyłam już drugą warstwę i teraz poczekam troszeczkę dłużej jak dwie minuty, bo wyczytałam, że im dłużej, to efekt będzie ciemniejszy, a w sumie przy rzęsach niech będzie jak najciemniej. Dlatego czekam parę minut dłużej, oby te efekty były fajniejsze. Mam nadzieję, że rzęsy mi nie odpadną. Też nie chcę przesadzać, mam nadzieję, że już tyle czasu wystarczy. Przechodzimy do kolejnego kroku, już ostatniego, żel. Nakładamy żel takim grzebyczkiem na nasze rzęsy. Nakładam żel na ten grzebyk i będę go wczesywała w swoje rzęsy.
Ja powinnam to robić na zamkniętym oku. Te opary nie są do końca przyjemne dla oka. Ale ja muszę robić to na otwartym oku. Jak ja niby mam to inaczej robić? Postaram się zamknąć oko i przeczesać te rzęsy, no ale nie wiem, czy teraz to zrobię równomiernie. Mamy przeczesać dwa trzy razy rzęsy i od razu iść to zmyć. Już chyba mi się oko przyzwyczaiło, bo jakoś inaczej znosi, troszeczkę lepiej ten zapach, te opary z tego żelu. Ale nie jestem jakoś nie wiadomo jak zadowolona, bo ja już powinnam widzieć efekty, tą czerń na tych rzęsach i jakoś jej nie widzę. Jak ja niby mam dolne rzęsy na zamkniętym oku przeczesać? Ja muszę otworzyć to oko. Wyczesałam, wyczesałam, już raczej nic więcej nie dam rady z tego tutaj wycisnąć. Tak wygląda to chwilę po nałożeniu. Idę to zmyć i zaraz zobaczymy, co z tego wszystkiego wyszło, ale wydaje mi się, że nic. Tragedia. Szkoda w ogóle wydawać na ten zestaw pieniądze, zmarnowałam tylko czas. Chyba że na mega jasnych rzęsach będzie ten efekt widoczny, bo u mnie żadnej różnicy nie widzę. Za drugie rzęsy nawet się nie zabieram, nie będę powtarzała teraz na tym oku tego zabiegu. Na szczęście to trwało wszystko parę minut, dlatego nie straciłam nie wiadomo ile czasu. Chociaż tyle, taki malutki plus, ale zestawu naprawdę nie polecam. Dużo większy efekt widziałam, jeżeli chodzi o brwi. Tam naprawdę nagle pojawiła się ta czerń. Niestety tylko na włoskach, bo to farbuje tylko włosy, a nie skóra. To nie jest henna, a mi zależało właśnie wtedy, żeby pofarbować sobie troszkę też skórę, dlatego efekt nie był do końca zadowalający jak dla mnie, jeżeli chodzi o brwi, bo teraz nie widzę kompletnie nic. Zobaczcie sami. Tutaj rzęsy po farbowaniu, po wykonaniu zabiegu, a tutaj moje naturalne. Efekt żaden. I akurat teraz będziecie znowu wiercić. Parę minut było przerwy, jak zaczynam nagrywać, znowu wiercą. Na pocieszenie stwierdziłam, że nałożę sobie hennę na brwi, pudrowa henna naturalna. Są szanse, że ją znacie, bo już kiedyś Wam ją pokazywałam. Użyłam tej henny. Czekam jeszcze takie dziesięć piętnaście minut, zmywam i chociaż z tego efektu powinnam być zadowolona. Mam taką nadzieję, że chociaż brwi dzisiaj wyjdą. W tym czasie jak czekam na brwi, bo stwierdziłam, że pokażę Wam te efekty, opowiem Wam pewną krótką historię na temat rzęs. Zamówiłam sobie na Amazonie rzęsy, żeby mieć do przebrania na Halloween długie, gęste, ładne, czarne rzęsy. Paczka dotarła, otwieram, patrzę, przyglądam się i rzuca mi się w oczy, że tutaj na tej karteczce z tyłu zamieszczona jest jakaś informacja. Czytam i się dowiaduję, że jestem szczęśliwym klientem i wygrałam kolejną darmową paczkę rzęs. Jedyne co muszę zrobić, to się z nimi skontaktować na Instagramie albo na WhatsAppie. Tak też zrobiłam, wysłałam im zdjęcie tutaj potwierdzające, że wygrałam, że zostałam wybrana, ja, wybraniec, dostanę gratisowe rzęsy, jestem wyjątkowa.
Mega się cieszyłam, drobiazg, a cieszy. W międzyczasie pojawił się malutki haczyk, bo żeby dostać te darmowe rzęsy, musiałam na Amazonie, tam gdzie zakupiłam ten produkt, wystawić opinię. Wiadomo, nikt mnie do tego nie zmuszał, nie musiałam tego robić, ale stwierdziłam, że te rzęsy naprawdę mi się podobają i wystawię tą opinię i dostanę kolejną parę za darmo. Czemu nie skorzystać? Tak naprawdę pięć, bo w jednym opakowaniu znajduje się pięć par rzęs. Ale dostałam tak samo jeszcze drugą opcję, że jeżeli bym chciała dostać aż czternaście par rzęs, musiałabym zamiast opinii nagrać filmik, jak nakładam te rzęsy i je prezentuję. Ale stwierdziłam, że czternastu par rzęs już nie potrzebuję. Wystarczy mi w zupełności pięć par, dlatego przystało tylko na pisemnej opinii. Komentarz wystawiony, paczka została wysłana, rzęsy przyjeżdżają, otwieram, patrzę, co dostałam i co widzę? Kolejna informacja na wieczku, że zostałam wybrana, jestem tym szczęśliwym klientem, aby dostać kolejną parę darmowych rzęs. Serio? To nie tak przy każdym zamówieniu dodają etykietkę, gdzie stoi, że możesz dostać darmowe rzęsy? Każdemu rozdają te darmowe rzęsy? Czy aż taką szczęściarą jestem, że dwa razy pod rząd stwierdzili, że tak to mnie wybiorą? Wątpię. I w tym momencie czar prysł. Moment tego szczęścia, gdzie myślałam, że jestem wybrańcem, zniknął. Bo nim nie jestem! No ale kolejną parę, tak naprawdę pięć rzęs dostałam, dostałam. Taka moja pierwsza rzecz tak naprawdę, którą w swoim życiu wygrałam i do mnie dotarła, bo już jakiś czas temu, parę miesięcy temu, nawet nie wiem, czy to już czasem nie będzie rok, wzięłam udział w konkursie na Instagramie i go wygrałam. Boże, jaka byłam wtedy przeszczęśliwa, że coś w końcu wygrałam. A wygrałam przepiękną bransoletkę z Bali. Może kojarzycie, Pantinka, na YouTubie, na Instagramie nazywa się tak samo. Ona właśnie prowadzi sklep internetowy z różnymi rzeczami z Bali. To właśnie z jej sklepu wygrałam tą bransoletkę. Byłam przeszczęśliwa. Ten konkurs prowadziła jej znajoma, nie sama Pantinka. I po jakimś czasie napisałam wiadomość z zapytaniem, czy już została paczka wysłana, czy też nie. Nie chcę robić jakiegoś ciśnienia, nie chcę tam ich popędzać. Po prostu tak z ciekawości chciałam wiedzieć, co i jak. Okazało się, że paczka została wysłana, ale ona do mnie nie dotarła. No i po takiej informacji ta dziewczyna stwierdziła, że wyśle mi drugą bransoletkę. No i czekam ponownie na tą moją przesyłkę i ona tak samo nie dotarła. Ale już trzeci raz do niej nie pisałam, po prostu odpuściłam ten temat. Szkoda, ale nie chciałam, żeby to wyglądało, że nie wiem, próbuję ją oszukać i zamiast jednej bransoletki mieć trzy i nie wiem, co potem z nim zrobić, sprzedawać albo po prostu cieszyć się, że oszukałam system i mam trzy bransoletki. Nie chciałam, żeby to tak wyglądało, stwierdziłam, po prostu odpuszczam i nie mam żadnej bransoletki. Do tej pory tak naprawdę paczka do mnie nie dotarła, Gdzieś zaginęła w trakcie tej podróży. Troszkę przykra sytuacja, no ale trudno, stało się, temat zamykam. No ale jakiś czas później nadarzyła się okazja na wygranie darmowych rzęs i chociaż one do mnie dotarły, idę zmazać już tą hennę, bo chyba ją za długo trzymam i zaraz będę miała mega ciemne brwi. I z tego efektu zaraz też nie będę zadowolona. Brwi wyszły idealnie, nawet w sumie lepiej niż jak za pierwszym razem używałam tą hennę. Zobaczcie sami. Piękne brewki i tym pozytywnym akcentem w sumie będę kończyła już ten filmik. Podsumowując, tego nie polecam, a to polecam. To by było już na tyle. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Ja się z Wami żegnam, widzimy się w następnym. Hej!